Witam Państwa w magazynie miejskim i zapraszam na informacje.
Na ostatniej sesji Gminy Czarna gościł Paweł Sowiński, mistrz świata w szachach do lat 14. Młody zawodnik, który swoje umiejętności szkoli w klubie szachowym działającym przy Gminnym Centrum Kultury i Promocji w Czarnej, został uhonorowany przez wójta Józefa Chudego oraz wicestarostę powiatu Adama Pieniążka.
Szachy to moja taka słabość. Też lubię te szachy, trochę tak amatorsko grywałem. No, teraz jako wójt wspieram, a poprzez szachy promujemy gminę. No, talentów jest dużo, ale ten talent jest na miarę no, światowy, bo zdobyć tytuł mistrza świata w swojej grupie wiekowej to naprawdę nie jest łatwo. Na tych mistrzostwach Paweł wygrał te zawody. 172 zawodników, 92 państwa. No, jak sami tutaj widzieliśmy, to jest taka wyższa już półka, no ale trzeba mieć talent, trzeba pracować. No i cieszymy się. Myślę, że ta dzisiejsza też radość Rady była, że mamy. Ja też powiem, że mamy kolejną mistrzynię, już naszą mieszkankę Emilkę Petela, która w takiej trochę mniej znanej dyscyplinie biegów z przeszkodami także jest młodzieżową mistrzynią świata i każdy sukces młodego człowieka cieszy i cieszy nas wszystkich, mnie. Ja się cieszę i też to jest takie jakby wskazanie innym, że też mogą osiągać sukces.
To jest taka królewska, dostojna dyscyplina, przede wszystkim rozwijająca i myślenie, i strategiczne podejście do życia, do w ogóle do gier. Natomiast no, mamy mistrza świata do 14 lat, który jest reprezentantem klubu z powiatu dębickiego, także możemy być dumni i możemy, no, ja wyrażam ogromną radość, bo to jest drugie tak duże wydarzenie w skali całego kraju, bo Jan Krzysztof Duda kiedyś był mistrzem świata również w swojej kategorii i teraz Paweł Sowiński powtórzył ten wyczyn, także to jest mega duże wydarzenie i mega duże gratulacje z mojej strony, ze strony również starosty Piotra Chęćka i po to tutaj jestem, żeby właśnie złożyć te gratulacje temu młodemu człowiekowi, panu wójtowi, tutaj wszystkim zaangażowanym w prowadzenie tego klubu szachowego w Czarnej i promowanie właśnie samorządu, tak jak wójt powiedział, promowanie samorządu poprzez właśnie taką piękną, wymagającą grę, jaką jest właśnie gra w szachy.
Czy pan również będzie na tej sali grał?
Tak, no właśnie przed nami symultana na 16 szachownic z mistrzem świata, także powiem szczerze, będzie honorem przegrać z mistrzem świata, natomiast pytanie po ilu ruchach, bo to jest kluczowe dla każdego z zawodników tutaj myślę, także nie mogę się już doczekać.
Paweł na sesję przyszedł ze swoim tatą Łukaszem.
Mamy taką pomoc pana wójta, który raz, że wziął mojego syna do klubu, najlepszego klubu w Polsce według mojego rozeznania i przede wszystkim wspiera tutaj nas finansowo, to jest bardzo ważne na tym etapie. I jest menedżerem, tak by można było powiedzieć, Pawełka. Są układane turnieje pod niego, które, że tak powiem, ze szkołą nie kolidują.
Swoje umiejętności Paweł zaprezentował na sesji i pokazał, jak stoczył swoją zwycięską walkę na Mistrzostwach Świata. Potem miał okazję zagrać równocześnie z 16 osobami na 16 szachownicach. Wójtem Józefem Chudym, przewodniczącą gminy Czarna Anetą Feret, wicestarostą Adamem Pieniążkiem, prezesem klubu szachowego w Czarnej Tomaszem Wodzińskim oraz młodymi zawodnikami klubu. Wójt po remisie z mistrzem świata zajął się komentowaniem przebiegu wydarzenia. Wszyscy bardzo się starali, aby wygrać z mistrzem, jednak to było bardzo trudne. Paweł z łatwością radził sobie z kilkunastoma przeciwnikami. Były to wyjątkowo udane rozgrywki, podczas których mistrz pokazał swoją klasę i umiejętności.
W Lusławicach odbył się koncert Polskie Requiem Krzysztofa Pendereckiego wieńczący 90. rocznicę urodzin wybitnego dyrygenta, kompozytora oraz pedagoga muzycznego. Uroczystości miały miejsce w Europejskim Centrum Muzyki Krzysztofa Pendereckiego, będącym instytucją województwa małopolskiego oraz Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. W wydarzeniu udział wzięli m.in. mieszkańcy Lusławic, przedstawiciele samorządu, a także zaproszeni goście. Na koncercie obecny był także Maciej Małozięć, zastępca burmistrza miasta Dębica.
Koncert nadzwyczajny Polskie Requiem to podsumowanie roku jubileuszowego W tym roku przeżywamy 90. rocznicę urodzin świętej pamięci pana profesora Krzysztofa Pendereckiego, który urodził się 23 listopada 1933 roku w Dębicy. Dlatego właśnie w Dębicy w ramach roku Krzysztofa Pendereckiego odbyła się między innymi druga edycja Międzynarodowego Festiwalu Dębickie Korzenie Krzysztof Penderecki in Memoriam, więc Dębica była tym pierwszym szczególnym miejscem zakorzenienia profesora Krzysztofa Pendereckiego. Natomiast tą jego taką najukochańszą przystanią były Lusławice z pięknym parkiem, no i z tym żywym pomnikiem, jakim jest niewątpliwie to miejsce, a więc Europejskie Centrum Muzyki Krzysztofa Pendereckiego. Dlatego no, w tym roku i w Dębicy, i w Lusławicach, i w wielu innych miejscach w Polsce wybrzmiały szczególne dzieła.
W obchodach rocznicowych w sumie udział wzięło blisko 650 osób. Inspiracją do utworów Krzysztofa Pendereckiego często były przełomowe wydarzenia w dziejach naszego narodu. Polskie Requiem to zdecydowanie bardzo ważna muzyczna karta w historii Polski.
Całe dzieło to blisko 2 godziny muzyki, wspaniałej muzyki, utwór wokalno-instrumentalny, 4 głosy solowe, orkiestra symfoniczna wielka i 2 chóry połączone w jeden wielki chór. Także dzieło wyjątkowe, wybitne i wydaje się, że bardzo szczególne i trafne na zakończenie tego szczególnego roku 2023. W tym roku Krzysztof Penderecki, świętej pamięci Krzysztof Penderecki obchodziłby swoje 90. urodziny.
Koncert był wyrazem hołdu, jaki mieszkańcy Lusławic składają swojemu patronowi. Na scenie wystąpiło wielu znakomitych artystów oraz chór Polskiego Radia Lusławice, Polska Orkiestra Sinfonia Juventus imienia Jerzego Semkowa, a także zespół śpiewaków miasta Katowice Camerata Silesia i chór Collegium Cantorum.
Doktor nauk farmaceutycznych Lucyna Samborska zaprasza na Dzień Zdrowia, który odbędzie się 12 stycznia 2024 roku w hotelu Gold. W trakcie spotkania odbędą się wykłady z udziałem lekarzy, specjalistów, konsultacje i badania.
Początek roku i wszyscy mamy jakieś postanowienia noworoczne. Więc może warto, żeby te postanowienia noworoczne związane były z dbaniem o nasze zdrowie. A jak najlepiej dbać o zdrowie. Nie leczyć, a zapobiegać. Bo lepsza jest profilaktyka, jest zapobieganie niż leczenie. Więc warto się wybrać na Dzień Zdrowia, aby móc skorzystać z badań, z porad. Będzie można wysłuchać wykładu pod tytułem, który myślę, że jest bardzo taką dobrą myślą przewodnią w ogóle tego wydarzenia, jak żyć długo, zdrowo i bez radykalnych ograniczeń. Myślę, że nie jest to tylko moje marzenie, Ale myślę, że to jest marzenie wielu osób, które wybiorą się na to wydarzenie. Ja już miałam okazję wysłuchać tego wykładu pana doktora, który będzie wykładowcą, który jest też kardiologiem, lipologiem, zajmuje się cholesterolem, czyli tym wysokim niestety cholesterolem, podwyższonym cholesterolem, często rodzinnie podwyższonym cholesterolem. Jest również lekarzem internistą, ordynatorem oddziału kardiologii. Także myślę, że dostarczy nam tutaj sporą dawkę wiedzy, takiej praktycznej wiedzy. A co jeszcze? Będą również wykłady innych specjalistów, a to, o co najczęściej pacjenci pytają przy okienku i nie tylko pacjenci przy okienku, ale mieszkańcy, których spotykam, to o możliwość różnych badań. Więc będzie badanie choćby takie, które nazywa się ABI. To urządzenie pozwala na zbadanie krążenia obwodowego, zaburzeń w tym krążeniu obwodowym, takiego wstępnej takiej diagnozy. I wielu pacjentów chciało skorzystać z tego badania przy poprzednim wydarzeniu. Kolejki były tak długie, że niestety nie wszyscy skorzystali, więc teraz będzie możliwość skorzystania również z tego badania i będzie nowe badanie aparatem SoCheck. Co on umożliwia? Umożliwia zbadanie nasycenia naszych tkanek witaminami, minerałami. Pokazuje nam również ogólną kondycję naszego organizmu, naszych organów, a więc zarówno wątroby, nerek, również nasze tendencje do tycia, kondycję naszej skóry, kondycję naszych stawów i tak dalej, i tak dalej. Więc również ja na kongresie farmaceutycznym miałam możliwość zbadania sobie tym, skorzystania z tego urządzenia i przeprowadzenia tego badania, więc myślę, że spodoba się również mieszkańcom Dębicy.
W ten dzień szykuje się wiele niespodzianek, a także quizów i nagród. Swój udział zapowiedzieli lekarze specjaliści. Partnerami wydarzenia są Zakątek Piękna, gabinety dr Pyla, Uroda i Ty.
Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne wydanie magazynu miejskiego. Do zobaczenia.